Alior Bank poddał się bez walki. Chodzi tutaj o sankcję kredytu darmowego. Wypłacił pieniądze, około siedemdziesiąt dziewięć, w zasadzie troszeczkę powyżej siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych klientom i umorzył kredyt. Pomimo tego, że klienci mieli do spłaty jeszcze półtora roku. Zamknął kredyt, nie było kredytu, rozliczyliśmy się. Ale nasza kancelaria nie odpuściła, bo nie było jeszcze historii konta, czyli bank nie przesłał, ile rat i kiedy klient zapłacił. Czekamy na ten dokument i sprawdzimy, czy bank faktycznie miał rację, wypłacając tylko siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Być może należało się klientowi więcej. Czekamy z niecierpliwością, co będzie dalej. Więc jak widzisz, nawet bez rozprawy sądowej można wygrać z bankiem w sprawie sankcji kredytu darmowego. I też mi nie mówcie, że klienci nie dostają pieniędzy, bo klient te pieniądze dostał przed świętami.